Rozłączyło się, nie wiem, miałem pauzę wciśniętą, bo na orzechy mnie zabrało. Mówię, a pozrywam trochę tam dziewczynom, tam jak przyjdę do domu, to sobie poskubą. Miałem tylko parę tych orzechów zebrać. No ale oczywiście, kurde, ja mam za dużo gadżetów w ręce. Worek z tymi orzechami, smycz, ta rzutka do tego, do piłki Adelki, telefon. Nie mogę się ogarnąć. Dlatego teraz się rozłączam. Tylko chciałem się wytłumaczyć, co się stało, co to się stanęło, czemu się rozłączyłem. A to po prostu chyba jest tak, że jak jest pauza zbyt długo, to telefon się sam rozłącza. Albo rozłącza. Nigdy nie wiem, jak to się mówi. Do domku i na kanapę. Oglądamy mecz. Cieszymy się. Życiem się cieszymy. Bo tym, że Raków wygra, to jestem pewny. Chociaż nawet jakby przegrał, to teraz jak gdyby są inne cele. Teraz oni są myślami w zupełnie innym miejscu niż, niż ten mecz. Ale profesjonalne podejście do zawodu wymaga, żeby dzisiaj tą stal trzepnąć. I tak pewnie się stanie. I tak pewnie się stanie. Ojejku, jejku, odbijam się. Ryba była na obiad. Ale jakoś nie mam apetytu ostatnio. To tak ostatnio już dosyć jakoś tak trwa. Jem, normalnie jem. Znaczy jem, mniej niż jadłem zazwyczaj. Ale tak nie mam apetytu, na nic nie mam ochoty. Może przejdzie. A może to jakaś choroba. Rak. Wcale mnie to nie zdziwiło. Dlaczego miałoby to zdziwić? Tyle ludzi choruje, że... A ja w zasadzie też nie robię zbyt dużo, żeby nie zachorować. O, jaki fajny. Cześć, kochany. Dawaj, dawaj. Adel. Adel. Nie chciałaś się bawić z tobą, tak? Czy ty się nie chciałaś z nią bawić? Chciała tego pieska ugryźć. Suczka, dziewczynka chciała się z nią bawić, a ta głupia wariatka chciała ją pogryźć. No jest ty popawańcy. To jak psa, jak się pies jakiś spodoba od razu, to, to już nie ma szans na jakiś romans z tobą.
Dobra, wracamy. Wracamy. Chłopaki grają w piłkę. Jakiś mecz. Bardzo dobrze grają w piłkę. Ja zawsze będę powtarzał to samo. Obojętnie co, bylebyś coś robił. Obojętnie co. Najgorsze co można zrobić, to nic nie zrobić. Dałem taki program, ale ja tym programie tak powiem może jutro albo pojutrze, jak będę miał chwilę, bo to jest coś, co mną wstrząsnęło. Pozytywnie wstrząsnęło. Ale to jest na dłuższą rozmowę. Tak szybko tego się nie wytłumaczy. Ale są wśród nas bohaterowie. I to mega, mega goście. Mega. Dobra, pies robi kangura, musimy zebrać. Rozłączam się, bo, bo koniec. Na razie, w takim razie.